W poważnego Sama sam zagrałem. Tak niepoważnie. A pół żartem, pół serio, ta niepoważna gra na serio stawia poważne wyzwanie.
Dość.
Witam na kanale Gierkowym i kontynuując mój niedosyt strzelania, sięgnąłem po Serious Sama. Strzelankę serio przesadzoną. Serious Sam po raz pierwszy został wydany w 2001 roku. Gra zrobiona była na swoim własnym silniku Serious Engine i od razu widać, czym wyróżnia się od innych przedstawicieli gatunku z tamtych lat. A były to w szczególności dwie rzeczy. Już na samym początku w oczy rzucają się ogromne lokacje. Chciałoby się wręcz dodać przycisk jeszcze szybszego biegania, bo przemierzanie map potrafi trochę zająć. Za miejsce obrany zostaje starożytny Egipt, choć fabularnie zaczynamy w przyszłości. Główny bohater, napakowany mięśniak, jako wybraniec ludzkości zostaje wysłany w przeszłość, aby odzyskać artefakty mocy, która ma zatrzymać najazd kosmitów. Podejrzewam, że gdyby nie fakt, że do zademonstrowania tak wielkich egipskich obszarów, no, które musiały być dość puste, aby ówczesne komputery mogły to uciągnąć, to również dobrze można by to podpiąć pod Duke Nukema. No, widać, czym inspirowali się twórcy. No, tak wielkie tereny nie są też bez powodu, bo w Serious Samie rzucane są w naszą stronę istne hordy przeciwników. Była to druga charakterystyczna cecha Serious Engine. Takiej ilości potworów do ubicia nie widziałem jeszcze nigdzie indziej. Jest to istny bullet hell wśród boomer shooterów, wręcz enemy hell. Twórców musiało denerwować to, że strzelając do przeciwnika zbyt często tyłem trafiali na ścianę. No, mnie również często to denerwowało. Teren bardzo rzadko stanowi przeszkodę, a w niektórych przypadkach wręcz trudno znaleźć tu kawałek osłony. Za to przed ikonicznymi już kamikadze jednak nie uciekniesz. Jak nie masz łba, to czym ty wrzeszczysz? Ilość ilością, ale jakość świata? No ta kuleje. Animacje są drewniane. Widać to szczególnie na cutscenkach, które są na silniku gry. Same bronie zaś nie dają żadnego poczucia siły ognia. Brak im miodności, jakichś efektownych dźwięków, czy chociażby ognia z lufy. Tak, brakuje tu nawet tego. Nasz karabin strzela kapiszonami. Dokładnie takie daje nam odczucie ta broń, pomimo że kosi ona setki przeciwników. Skoro już o broniach mowa, do eksterminacji posłuży nam dość standardowy już arsenał, taki jak dubeltówka, rakietnica czy minigun.
Arsenał klasyczny, dość poważny. Choć znalazło się tu miejsce chociażby dla działa na kule armatnie. Serious Sam, jak już wspomniałem, daje nam dość poważne wyzwanie. I to nie tylko ilością przeciwników. Każdy rodzaj przeciwnika jest tu unikalny i wymaga innego podejścia. Późniejsze mieszanki są przemyślaną kombinacją, która ma za zadanie nas zbić z tropu i zmusić do zmiany podejścia. Stanowi to świetny i przemyślany level design, który pokazuje, że sama ilość nie wystarczy. Długie fale licznych przeciwników potrafią wręcz zmęczyć, sprawiając, że każde zakończenie walki jest odetchnięciem z ulgą. Między walkami możemy klasycznie poszukiwać sekretów, choć tutaj oprócz pozytywnych sekretów twórcy postanowili nam wrzucić pułapki. Są to dodatkowi przeciwnicy albo wręcz uwięzienie nas w danym segmencie, póki nie zestrzelimy wszystkiego. Co gorsza, nic z tego często potem nie mamy. No, dobry sekret. Niech się bataliom towarzyszy muzyka, która jest. Jest dobrym plumkaniem w tle. No, nie jest nachalna, ale nie jest też niczym wybitnym. Ot dobre tło dla akcji, na które poza grą nie zwróciłbym uwagi. W tej grze otrzymałem tak poważną dawkę strzelania, że nareszcie mogłem się nasycić.
Dość.
No, z pewnością jedynie na jakiś czas. Akcja czeka nas za każdym rogiem, za każdymi drzwiami. Boomer shooter z krwi i kości. Bawiłem się świetnie. Trudno mi grze coś zarzucić, no może prócz tej muzyki gorszej niż w innych grach z tego gatunku, konieczności przemierzania ogromnego terenu, choć jak wspomniałem, ma tu to swoje uzasadnienie, no i oczywiście drewnianych animacji. Te wady jednak nie zwracają tak bardzo na siebie uwagi przy tak miodnej rozgrywce. Gra nie traktuje siebie zbyt poważnie i czuć tutaj drobiny humoru. Trochę więcej tego poproszę, bo charakter został nadany, choć za mało go tutaj. Kto chce przedawkować strzelanie, dlatego Serious Sam jest serio pozycją obowiązkową.